Cześć, ja jestem Sosen, a to jest Trafic Racer. Dobra, zacznijmy prezentację może od najsłabszego samochodu. Ten samochód mamy na samym początku. Później pokażę Wam samochód jakiś średni oraz najszybszy. Weźmiemy pierwszą planszę. Plansze nie różnią się niczym oprócz wyglądu. Nie ma tam jakichś dodatkowych bajerów, że coś jest lepsze, gorsze. Ok, a więc tak, jedziemy nacisk-, wciskając strzałki po lewej stronie, w lewo, prawo, po prawej stronie mamy gaz i hamulec, to bardziej na prawo to jest gaz, to trochę bardziej na lewo jest hamulec. Oprócz tego z dziwnych rzeczy mamy, widzicie te światła długie, znaczek po lewej stronie? Ok, pokażę wam coś. Podjeżdżamy do samochodu i naciskamy. Aj, uderzyłem w niego. Jeszcze raz wam pokażę. Ten samochód, jak widać, jest bardzo, bardzo wolny. I samochód nam zjeżdża. Wtedy trąbimy i długimi światłami świecimy. Dobra. Postaram się wam pokazać, jak wygląda gra tym samochodem. Jak widać, samochód jest bardzo, bardzo wolny. Można na początku prędkość robić lekkie wyrażenie, ale później jest to naprawdę nużące. Dobra. Postaram się dojechać dosyć daleko. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Aktualnie mój najlepszy samochód to jest... Aj! Jak się stuknie z małą prędkością, to powiem wam tylko, że samochód się nie niszczy. Tak więc, jak widać, jazda tym samochodem jest bardzo, bardzo łatwa. Szczególnie jak się ma już samochód, który jeździ dwieście kilometrów na godzinę, a ten tylko sto, sto dwa max prędkość kilometry na godzinę. Także widzicie, no. Co tu dużo mówić, no. O, gra nie jest doskonała, nieraz się przenika przez inne samochody. Hmm. Ale ogólnie gra jest super zrobiona, nie ma co mówić, że nie. Aktualnie zbieram pieniądze na samochód policyjny. Jak go uzbieram, będę miał odblokowany dodatkowy tryb. Będzie to tryb pościgu, będę mógł gonić przestępców. Hmm. W sumie ten tryb mnie bardzo interesuje, dlatego właśnie jeszcze gram w tą grę. Bo tak to już by mi się znudziła chyba. Okej.
A więc tak. Jak widzicie, gra nie jest jakaś tam wymagająca super. Po prostu lewo, prawo. Możemy jeszcze sterować za pomocą ruszania ekranu. Lewo, prawo, ale jest to niewygodne i wydaje mi się, że nie da rady tak grać, żeby zdobyć dużą ilość punktów. Po prostu jest to zbyt mało dokładne. Szczególnie przy dużo wyższych prędkościach. Bo to, co tu my jedziemy, to jest jakaś masakra. Dobra. Jeżeli, nie wiem, czy jeszcze jest filmik, jak mówię, jak oglądacie to, ale jak mówię, to jeszcze jest filmik z prezentacji tej gry. Niestety głos mi się nie nagrał, dlatego jest bez głosu tam prezentacja tej gry. Teraz postanowiłem zrobić to z głosem. Mam nadzieję, że mi się wszystko ładnie nagrywa. Chociaż w sumie i tak niezbyt dużo mówię, bo nie ma co mówić w tego typu grach zręcznościowych. Okej. Jak widzicie, przejechałem już po prawej stronie, to widać sześć kilometrów. Jest to dystans dosyć mały. Mój rekord aktualnie to jest osiemnaście kilometrów chyba, jeżeli dobrze pamiętam. Dobra, tutaj jedziemy na spokojnie. Co ciekawe, rekordy łatwiej pobić wolnymi samochodami niż szybkimi, ponieważ szybkimi i nie ma człowiek umiaru. Jeździ człowiek za szybko i się rozwala. A tutaj, tutaj jedziemy cały czas wolno, powoli. Za czym to się rozpędzi, za czym co, to widzicie, no. Gra jest taka leniwa, powolna. Mo-, może spowoduje wypadek, ale to dziesięć kilometrów jak będę miał równe. Umówimy się tak, max dziesięć kilometrów jadę. Taki jest cel. I przy-, i przesiadamy się do szybszego samochodu. Przyszły samochód to będzie Mazda. Samochód, który wygląda jak Mazda, jednak gra nie ma licencji na marki, dlatego są bez marek samochody. Tylko takie o, bez podpisów.
Dobra. Jak widzicie, krajobraz jest bardzo monotonny. Jest kilka ujęć, które się zmienia. Jeżeli chcemy jechać na innej planszy, to musimy dokupić je za pieniądze w grze. Z realnych pieniędzy to za realne pieniądze możemy kup-, kupować pieniądze w grze oraz jeden samochód jest tylko do zdobycia poprzez kupno za prawdziwe pieniądze, ale kosztuje sześćdziesiąt chyba dwa albo trzy złote, także gigantyczna suma według mnie jak na samochód w takiej grze, no. Ale co zrobić? Jedziemy. Aj! Dobra. Trzeba się zniszczyć i pokaż-, pokazać wam prawdziwą grę. dziesięć kilometrów prawie wbite. Dobra, dziesięć. Rozwalamy się. Papa. No, dobra. Wejdziemy teraz do garażu. Wybierzemy inny samochód. O, to coś, co wygląda jak Mazda. Mamy tu tryb jednokierunkowy, dwukierunkowy, a tryby kiedy indziej omówię. Pustynię wezmę sobie. Jedziemy. Ten samochód, jak widzicie, już dosyć szybko przyspiesza. No ale jak szybko przyspieszał, tak szybko maksymalną prędkość osiągnął. W sumie chyba nie ma sensu pokazywać tego samochodu na dłużej. Od razu przeskoczymy na najlepszy samochód. Rozwalam się. Żebyście nie myśleli, że jestem takim noobem. Dobra. I bierzemy najszybszy samochód. Hmm. Tu coraz droższe, droższe. Oj, mój najdroższy samochód za sto tysięcy. A mam trzysta osiemdziesiąt dwa tysiące i czekam aktualnie, śnieżną planszę wezmę. I czekam aktualnie na uzbieranie czterystu dwudziestu pięciu tysięcy. Widzicie, jaka tu jest prędkość już, jak szybko się rozpędza. Czekam na uzbieranie czterystu dwudziestu pięciu tysięcy, żeby kupić ten samochód policyjny, o którym wspominałem wcześniej w nagraniu. Widzicie, to jest power, prędkość. Kurde.
<clears throat> Tu już trzeba używać hamulca i nie zawsze się wciska gaz do dechy. No. I właśnie to jest problem kolejny, bo już szybszych samochodów się tak naprawdę nie opłaca kupować, bo jest to prędkość, z której praktycznie nie da się wyhamować, jak jesteś na maksie, na prędkości i ktoś ci zajedzie drogę. No. Jesteś w stanie, wiesz, wszystkiego przewidzieć przy takiej prędkości. sto osiemdziesiąt osiem, dziewięć, do dwustu dojedziemy. Samochód jedzie sto dziewięćdziesiąt dziewięć chyba maksymalnie. Aj. Dobra. I teraz postaramy się pojechać jak najdalej. To był taki pokaz jak najszybciej, teraz jak najdalej. Tak naprawdę ten samochód ma lek-, lekką przewagę nad innym, który jedzie powiedzmy sto trzydzieści kilometrów, bo szybciej nie jeżdżę niż tak sto trzydzieści sto pięćdziesiąt. Tylko taką, że ma lepsze hamulce, krótszą drogę hamowania. Dobra, jedziemy. Oprócz tych plansz jest jeszcze jedna plansza w nocy. Ona ma że, y, taką właściwość, że pieniądze lecą tu dwa razy, mamy dwa razy więcej pieniędzy za przejechanie tego samego. Także wiecie, no tylko w tamtą planszę tak naprawdę jeżdżę, ale dla was pokażę wam inną. Dobra. Jest też specjalny tryb, w którym można jeździć karetką. A to też wam pokażę w następnym odcinku. Ten odcinek pomału będę kończył. Spróbuję tylko natrzaskać troszeczkę punktów. Chociaż jak będę jeździł tak szybko, to raczej nic z tego nie będzie, no ale... O, widzicie, ledwo wyhamowałem przy, z takiej prędkości wielkiej. No, jedziemy. Widzieliście, ile wtedy jechałem, żeby przejechać te cztery kilometry, a teraz bach i już jesteśmy.
O, widzieliście? Zero szans było na reakcję. Trochę bardziej by wyjechał i nie miałbym co w ogóle mówić. Po prostu koniec gry. Tak więc, jak widzicie, samochody szybkie w tej grze tak naprawdę nie dają nam zbyt dużo. Nie ma sensu kupować super szybkich samochodów. No chyba że po hamulec. Jeszcze jakby się więcej zdobywało za szybką jazdę czy coś takiego. Dobra, przegrałem. To by był sens. A jak masz powyżej setki i tak i tak dostajesz bonus, także wiecie, nie opłaca się. Dobra, dzięki za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Cześć, na razie.